Mikołajki, jak się okazuje, świętować można na wiele sposobów. Jednym z nich jest gra w siatkówkę. Dziewięćdziesięcioro uczestników wzięło udział w mikołajkowym turnieju siatkówki dziewcząt i chłopców, który L K P S Borowno zorganizował w hali sportowej tutejszego zespołu szkolno-przedszkolnego. Zagrały siatkarskie dwójki oraz single.
Różnymi systemami graliśmy, bo, bo tych najmniejszych dzieci było najwięcej, e, więc tam graliśmy e, każdy z każdym, z podziałem na grupy, później półfinały, e, finał. E, w grupach starszych e, graliśmy e, w grupie każdy z każdym.
Zajęcia siatkówki są naszą tradycją. W Mistrzostwach Polski, Śląska startujemy, więc no powoli, powoli odbudowują tą, nasze, tą naszą grupę zawodników, która będzie rywalizowała z najlepszymi, mam nadzieję, już niedługo na Śląsku.
Co jest takiego twoim zdaniem w siatkówce fajnego, że warto ją uprawiać?
E, że w siatkówce to taka, jak kiedyś mówili, gra akademicka. Używamy w tego wtedy bardzo dużo głowy, więc no myślę, że to jest takie fajne w niej.
A twoim zdaniem różnica pomiędzy taką siatkówką jako grą zespołową, a taką, jaką dzisiaj widzieliśmy, duety i y, solo, jakie są te największe różnice i podobieństwa?
No tutaj, tutaj, tutaj mamy troszeczkę mniej taktyki, bo tutaj na przykład jak są jedynki, no to wiadomo, że rywalizują jeden na jeden. W szóstkowej niestety to już jest taktyka, jest są przyjmująca, atakująca. Tutaj zawodnicy muszą być i przyjmującym, atakującym, rozgrywającym.
Od lat tutaj propagujemy piłkę siatkową w szkole, ale też inne sporty, to nie tylko piłka siatkowa, ale głównie, tak, tak, jak najbardziej. Gości mieliśmy z całego województwa śląskiego, bo mieliśmy M K S Sokół Rad-, Radzionków gościł tutaj, go-, gościły drużyny z pobliskiego Kościelca, z Częstochowy, także, także ogrom. No i oczywiście my miejscowi wystawiliśmy parę dobrych ekip.
Impreza była kolejnym nawiązaniem do siatkarskich tradycji, które przecież w gminie Mykanów kultywowane są od wielu lat. Choć sportowy świat żyje obecnie przede wszystkim katarskim mundialem, frekwencja dopisała, co udowadnia, że i piłka siatkowa ma rzeszę zagorzałych fanów, także wśród najmłodszych. Duety stanowili zawodnicy z roczników dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym, a wśród singli zagrali dziesięciolatkowie i młodsi. Czym dla ciebie jest siatkówka i jak dawno w nią grasz?
Znaczy chyba rok, ale bardzo ją lubię, bardzo.
A dlaczego? Co jest najfajniejszego w tej dyscyplinie?
E, no, że po prostu są turnieje i takie rzeczy, no.
Jak dzisiaj ci twoja droga do tego finału wyglądała?
E, no, tak, tak trochę stresująco, ale potem jak już pierwszy mecz zagrałam, to już zero stresu.
A sam finał?
Tak, jaki taki sam finał, to tak stres ma lekki, no.
Powiedz, siatkówka to jest gra drużynowa. Łatwiej się gra z koleżankami, czy właśnie tak solowo?
No, chyba jedynki lepiej.
Powiedz, teraz trwa mundial. Kibicujesz też piłkarzom, czy raczej siatkówka to jest twój numer jeden?
Raczej siatkówka.
Gram w siatkówkę od trzech lat i bardzo mi się podoba, ponieważ y, <clears throat> mój tata i dziadek też w nią grają.
A w telewizji też oglądasz mecze?
Tak.
Masz jakichś swoich siatkarskich idoli?
Y, tak.
A kto to jest?
Y, Kamil Semeniuk.
Powiedz, jak ci dzisiaj szło w turnieju do finału?
Y, było bardzo ciężko, i- ale dobrze mi szło.
A sam finał?
Bardzo dobrze mi szło w tym finale.
Jeszcze przed świętami w gminie Mykanów odbędzie się kolejna siatkarska impreza. Tym razem będzie to turniej z udziałem legendy tej dyscypliny Piotra Gruszki. W hali sportowej w Mykanowie osiemnastego grudnia oprócz sportowej rywalizacji zaplanowano też między innymi wspólne kolędowanie.